We wtorek 28 stycznia 2025 roku we wschodnim Kongo rebelianci z grupy M23 zajęli Gomę. Jest to bardzo ważne miasto, z tego miasta jest transportowany koltan, surowiec, z którego są produkowane m.in. rakiety, komputery, smartfony. Jest to strategiczny surowiec numer 1 na świecie. Z racji tego, że rebelianci Gomę już zajęli, nie wiadomo, co się tam do końca dzieje, gdyż na ulicach Gomy panuje chaos. No i proszę Państwa, ta wojna trwa już jakieś 25 lat od upadku rządów Mobutu Sese Seko, czyli od 96 roku. Zginęło w niej ponad 6 milionów ludzi, czyli byłaby to najkrwawsza wojna od czasu II wojny światowej. Wojna toczy się o surowce, generalnie właśnie o koltan. No i kiedy we wtorek rebelianci z M23 zajęli Gomę, to schwytali tam całą grupę najemników z Rumunii. I co ciekawe, nic im nie zrobili, tylko kazali im udać się w stronę granicy z Ruandą i ruandyjskie wojsko już tych najemników przejęło. Nie jest to pierwszy i ostatni przypadek, kiedy w Kongo pojawiają się najemnicy, gdyż za tą wojną stają po prostu obce, mroczne siły i teraz warto o nich powiedzieć. No, mamy taką ciekawą postać, to jest obywatel Izraela Dan Gertler. Kontroluje on wydobycie surowców we wschodnim Kongo, przede wszystkim koltan. W roku 2019 do Konga przyjechał Yossi Cohen, dyrektor Mossadu, izraelskiej agencji wywiadu zagranicznego, aby wstawić się za Gertlerem u prezydentów Konga Josepha Kabili, a później u Felixa Tshisekediego. Żeby było ciekawiej, to generał Sił Zbrojnych Republiki Południowej Afryki Maomela Moretti Motau zauważył, iż rebelianci są wyposażeni w broń izraelską i amerykańską. Czyli wiadomo już, że Stany Zjednoczone i Izrael wspierają tą rebelię. Żeby było ciekawiej, w zeszłym roku, 2024, trzech obywateli amerykańskich zostało schwytanych przez armię kongijską za udział w puczu przeciwko prezydentowi Tshisekedi. No i tym trzem panom grozi kara śmierci. No, jest jak najbardziej prawdopodobne, gdyż Kongo wielokrotnie skazywało już ludzi na śmierć za to oskarżenie właśnie próba w puczu.
Tak więc nie wiem, czy uda im się z tego w ogóle wybronić. No i tak, za rebeliantami M23 stoi prezydent Ruandy Paul Kagame, który oficjalnie twierdzi, że to jest nieprawda, że on z tym nie ma nic wspólnego. No ale wszyscy wiedzą, że tak jest. Ruanda, mimo iż jest maleńkim krajem, to szachuje Kongo. W ogóle Ruanda stała się jak gdyby takim policjantem w regionie. Można to trochę porównać do Erytrei. Erytrea również jest państwem małym, ale posiada bardzo silne siły zbrojne i szachuje chociażby większą Etiopię, tak? I tutaj można porównać właśnie sytuację Erytrea-Etiopia do Ruanda i Kongo. Kongo jest oczywiście monstrualnych rozmiarów, a Ruanda jest maleńka. Wspierana jest notabene przez Ugandę i Burundi. No i armia ruandyjska jest bardzo dobrze wyposażona. I co ciekawe, warto tutaj powiedzieć, iż w trakcie tak zwanej drugiej wojny kongijskiej, czyli pod koniec lat 90., armia ruandyjska była w stanie przerzucić swoje wojska ze wschodniego Konga tutaj, aż pod Kinshasę, aż w stronę zachodniego Konga i wojska ruandyjskie szturmowały Kinshasę. Ta operacja im się nie powiodła, gdyż wtedy podjęły interwencje inne kraje afrykańskie, tak jakby Zimbabwe, Angola, które wsparły rząd Desire Kabili. Wtedy ta interwencja ruandyjska się nie powiodła, ale od tego czasu Ruanda, można powiedzieć, szachuje Kongo właśnie tutaj w tym regionie i właśnie w okolicach Gomy trwa non-stop rebelia od dwudziestu kilku lat i Kongo nie jest w stanie nic z tym zrobić. Kto wie, być może nawet i nie chce zrobić. No i tutaj na koniec mogę pokazać, co się stało w Kinszasie we wtorek, kiedy tłum wdarł się do kilku ambasad i je podpalił, między innymi ambasada Francji, która również jest oskarżana o różne machinacje w tej wojnie. Tak więc końca tego koszmaru nie widać. Kongo to jest państwo upadłe, ale dopóki są tam surowce, ta rzeź będzie trwać.